Zapraszamy do naszego kulinarnego challenge'u. Dziś dowiemy się, kto jest najlepszym kucharzem. Nasi uczestnicy będą gotować różne potrawy, które zostaną ocenione. Uczestnicy na każdym etapie będą gotować co innego. Dziewczynka będzie wszystkiego próbować i wybierze to, co najlepsze. Zobaczmy, kto wygra. Będzie super. Zaczynamy. No dobrze. Kto zrobi najpiękniejsze i najsmaczniejsze ciasto, dacie radę?
No pewnie! Zaczynamy. Najpierw posmaruję biszkopt kremem. O tak, teraz to wszystko wyrównam za pomocą szpatułki. A, to ostry nóż. Nadam mojemu tortowi odpowiedni kształt.
Co ty wyprawiasz?
Wspaniale. Coraz lepiej. Spójrzcie na to. Wygląda idealnie. Zrobię z tego coś niesamowitego. O tak. Pokrywam mastyksem moje ciasto. Ekstra. Wiecie, co to jest? O tak. To będzie stek. Troszeczkę dekoracji i gotowe. Spójrzcie. Arcydzieło. A wy co tam robicie?
Ja tylko jem pyszne chipsy. I mam już pomysł. Dam na biszkopt trochę kremu. I kolejny biszkopt. I jeszcze więcej kremu. I jeszcze jeden biszkopt. I wszystko przycisnę. Wygląda smacznie. Patrz, babciu, jaką mam zabawkę. Nathan, przestań, już mi się w głowie kręci. No dobrze. Za pomocą tej nitki nadam mojemu tortu odpowiedni kształt.
O rety, ale fajne, tego też potrzebuję.
Najpierw to rozwałkuję. Pomoże mi w tym opakowanie z chipsami. Ekstra. Układam mastyks na moim torcie. Dociskam i przekręcam do góry nogami. Przytnę brzegi. Rewelacja! O to właśnie chodziło. Czas na logo.
<laughs> No i oczywiście brakuje chipsów na górze. Jestem geniuszem.
Co powiesz, babciu?
No nie wiem. Zaraz ci pokażę, jak się robi tort. Kruszę biszkopt. Rozmiażdżę go widelcem. I dodam mleka skondensowanego. Teraz muszę to wszystko wymieszać. Mieszam, mieszam, mieszam. Nie przestaję mieszać. Musi nam wyjść taka kulka ciasta. Teraz kroję ją na kawałki. I z każdego robię taką oto małą kuleczkę. Dobrze? Ojejku.
Fajna kulka, babciu!
Proszę. Dziękuję, szefie. Kontynuuję. Spróbujmy, ale dobre. A teraz popracuję troszkę z moimi drutami. Idealnie. Pokrywam sweterkiem moją kulkę. Pięknie. A w środek wbijam moje druty. Tylko na to spójrzcie. Jakie piękne kłębuszki.
Jesteśmy gotowi! Smacznego!
O rety, jak to pięknie wygląda. Chcę tego spróbować. Ciekawe i pyszne. Super! O rety, co to jest? Ukroję kawałek. O jacie! To jest naprawdę tort, a wygląda jak mięso. Niesamowity pomysł.
Wow.
O rety! A tu są chipsy. Nie spodziewałam się tego. Spróbuję tortu. Rewelacja! Ten tort jest piękny i pyszny. Przekąszę jeszcze chipsa. Rewelka. Mamy zwycięzcę.
O tak, załatwiłem was!
Tym razem chcę ciasteczko Oreo.
O jasne, to proste! Wezmę troszkę ciasteczek. Rozrzucę je na stole. Teraz podzielę na dwie części i zbiorę z każdego krem. Ale dobry. O rety. Mam pomysł. Wleję do miski troszkę mleka. Wystarczy. Dorzucę tam pokruszone ciastka.
I wszystko zamrożę za pomocą błyskawicznego sprayu. O rety! Tylko spójrzcie, jakie cudowne lody mi wyszły. Ułożę po gałce na ciasteczku i przykryję drugą połówką ciastka. W środek wbiję patyczek. Nieźle, co? Co powiesz, babciu?
No rzeczywiście pomysłowe. A teraz moja kolej. Mam już ciasteczka i owocowe dżemy. O smaku pomarańczy, truskawki i kiwi. Otwieramy pierwszy. Wezmę łyżeczkę i rozsmaruję dżemik na ciastku. O, tak. Przykryję drugą połówką ciastka. Nate, podzielisz się ze mną zamrażaczem? Muszę to zamrozić. Dziękuję, mój drogi. Spójrzcie, to wygląda jak galaretka. O!
Spokojnie, babciu, ja tu pracuję w pocie czoła. Troszeczkę czekolady? Ekstra, czas na ogień. Dajmy czadu. Teraz muszę rozwałkować moje placki. Wyglądają cudownie. Układam na łopacie i wysyłam do pieca. Czekamy kilka sekund i mamy to. Możemy wyciągać. A tak, pierwszy biszkopt gotowy. Uważaj, babciu, to jest gorące. Dziękuję. Czas na krem. I kolorowe cukierki. Nie może zabraknąć żelków. W ten sam sposób robimy kilka warstw. A całość poleję pyszną, słodką polewą. Och, jak pięknie to wygląda. Tylko na to spójrzcie. O tak.
O rety! Kto poradził sobie najlepiej? Sprawdźmy. Jakie dobre! Smakowało mi. O rety, jaki tort! Jest ogromny! I taki tęczowy. Pyszne ciasteczka. Jestem zachwycona. Palce lizać. Ojej, a spójrzcie na te ciasteczka. W środku jest galaretka. Owocowa. Palce lizać. Ciasteczka też są smaczne. Już wiem, kto wygrał. Babciu, jesteś najlepsza. Hurra! Dziękuję.
Tym razem chcę, żebyście zrobili mi spaghetti.
Dobrze, spaghetti? Niech będzie spaghetti. Użyję kolorowej galaretki. Roztopię ją na talerzu. I zassam do strzykawek. A następnie wyciskam kolorowy makaron. Gotowe! Bellissimo!
A ja użyję tarki. Zetrę na niej buraki do miski i dodam troszkę śmietany. A teraz ugotuję makaron spaghetti. O tak. I mamy to. Całość mieszam. To będzie niesamowite. Czas na dekorację. Dorzucę coś zielonego. Pyszności.
Teraz moja kolej. Ja nie będę nic tu wymyślać. Zrobię zwykły makaron. Michael, pomożesz mi? O tak, dziękuję. Układam makaron na talerzyku, dorzucę troszkę żelków i poleję wodą. Ach, pachnie super. Smacznego! Jesteśmy gotowi.
Ojej! Co to jest? Nie wygląda to najlepiej, ale spróbuję. No... Może być. Idziemy dalej. Co to jest? Wygląda ciekawie. Spróbujmy. Fuj! To nie jest smaczne. Nie podoba mi się to. Ale ta porcja wygląda apetycznie. Spróbujmy. Wow! To jest niesamowite! Uwielbiam taki żelkowy makaron. To jest takie dobre. Gratulacje, Michael! Wygrałeś!
O tak, moje danie było najsmaczniejsze.
Jeśli podobało wam się wideo, to dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia! Pa, pa!